Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jakie rodzaje czapek możemy spotkać w sklepach i kiedy ich używać, aby wykorzystać je optymalnie. Czapka to dla wielu osób temat tak oczywisty, że nie przywiązują większej uwagi do jej wyboru, poza tym od strony wizualnej. Mimo to warto się nad, nad tematem chwilę pochylić, aby sprawdzić, co oferuje nam współczesny rynek. Do najbardziej popularnych rodzajów czapek należą te najgrubsze, wykonane najczęściej z wełny, akrylu, poliamidu lub mieszanki kilku materiałów. Ich podstawowym zadaniem jest zapewnić nam jak największą ochronę przed zimnem. Mogą być one pojedyncze, podwójne lub wyposażone w ciepły polar od wewnętrznej strony. Zdarzają się również modele, w których umieszcza się membranę wiatroszczelną na całym obwodzie, osłaniające uszy oraz zatoki przed przewianiem. Są to czapki, które powinniśmy się wyposażać przede wszystkim na zimowe wędrówki. Uważajmy jednak podczas szybkiego marszu, gdyż łatwo się w takiej czapce zapocić. Dobrym uzupełnieniem grubej czapki, zgodnie z zasadą, aby w zimie zabierać ze sobą dwa rodzaje nakrycia głowy, są czapki cienkie. Najczęściej wykonane są z wełny, nylonu, akrylu, e, Polarteku Power Stretch oraz Power Grid oraz innych materiałów rozciągliwych. Zdarzają się również modele wykonane z cienkiego, dobrze oddychającego softshella, który chroni nasze czoło oraz uszy przed przewianiem. Oraz czapki wykonane z windstopera, które praktycznie całkowicie izolują nas od wiatru. Alternatywą lub też uzupełnieniem cienkiej czapki może być również chusta buff, wykonana z mikrofibry, ale również od pewnego czasu z wełny merino. Ogrom możliwości, jakie niesie ta prosta konstrukcja, jest nie do przecenienia. Możemy z niej zrobić prostą czapkę, ale również bardziej złożone konstrukcje, takie jak choćby kominiarkę, chroniącą naszą całą twarz oraz głowę. Kolejną alternatywą, którą, na którą warto z-, zwracać uwagę, są opaski, zwłaszcza dla ludzi bardziej aktywnych lub mocno grzejących się podczas wysiłku. Modele lżejsze mają za zadanie zapewnić nam podstawową ochronę przed chłodem, głównie zbierając pot z naszego czoła. Nieco cieplejsze, wykonane z lekkiego softshella, zapewnią nam nieco więcej ciepła oraz lepszą ochronę przed wiatrem. Oraz najgrubsze, wykonane z windstopera, które od spodu są pokryte gęstym polarem. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego filmu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.